Siema, siema widzowie, to znowu ja, Ludek, i dzisiaj gram w brokcheven RP. Pokażę wam nowy update. Tylko zmienię sobie koszulę na Wojantina. Bum, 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 mi się tak chce. Wojan. Dobra. Co z tego wyjdzie, co z tego wyjdzie? Ło, ile koszulek. Ta? To zielona jest fajna, ty. <laughs> Co jest? Zielona jest. Ale to jest najlepsze moim zdaniem. Albo ta? Ta. Nie, czekaj, czarna. Jezu. Czoko. Dawno. Jezu. O Jezu. Ło, ale wygląda. Palion Style, ty, co to robi Palion Style? Ej, co? A, ale to jest takie. Ej, nie wiem, które jest najlepsze. Są jeszcze jakieś koszulki. To znaczy bluza, ale co to? <laughs> Co? Ja wolę taką czarną, nie? Albo właśnie taką. Nie wiem. O tak, taka. To będzie git, nie? Myślę, że taka. Jezu. Co się dzieje? Czemu ja koszulki nie mogę założyć? Co jest? Co się dzieje? No, nareszcie. Albo to ta? Kurde. Wojan Team. Ale w sumie nie, bo... Albo dobra. Wojan Team. Dobra. Myślę, że to nie to. Albo zakład. O 2 robuxy. <laughs> Dobra, o 1000 robuxów. Nie no, poczekaj, no ja to nagrywam. Ignora. Ignoruj go. Ale ja już pisałem, no. Kurczę. Taka punkowa jest fajna. Nie, nie rób. Nie. Ale to się nie wpisuje już. Royal Team.
O Jezus. O, gdzie tam ta koszulka była? Tu jest. No i nie. Co? Czemu taka duża, ty? A to jest taka mała. Ta, taka. Nie, ale to jest bluza. Kurde, a zielona. Będzie fajna. Zielona? Nie. Nie. Albo ta. Nie, no to jest najlepsza. Zapis. Co zapisane? Spaliłem to, teraz to. Kurde. No Jezu. Git. Ale nie wiem, czemu ja wojem się nie włączyłem, ale w sumie fajnie jest. Dobra. <coughs> 4 minuty to nagrywam, nie? Dobra, coś się tu zmieniło? O Jezu! Autko fajne, ty. Albo nie, w sumie czekaj. Coś innego jest? Dobra, dopiero nie. Takie autko. Fajnie ogólnie. Dobra. Potem jest... Ło, ale git. Ej, ej. Ej, trzy fury dodali, czy więcej? Ja myślę, że jest 3 i 4. Albo nie wiem. Dobra. 4. Obstawiam, że 5. Dobra, nie wiem, piątkę. Dobra, wsiadamy. Ej, co to? Ej, dodali coś takiego? Aha. Nie. Nie dodali. Nie no. Takie można? Ale jak to nie? No nie. Nie wiem, czy wydać tego Robuxu. Ja nie wydaję tyle Robuxów przecież. Ale to dalej jest fajne. Jezus.
Fajna. Dobra. Ten. Kurde, jakie te 5, 5, 5. Teraz jest o wiele szybsza i lepsza. Ale do driftów to nie jest. No, muzyczka fajna. Teraz Jezu. Dobra. Teraz ta fura. Co jest? Co tam jest? <laughs> Co? Ej, fajne. Ej, ale driftuje? Co? Ej, do driftu chyba jest. Jo. Może będzie driftować? Dobra, teraz nie driftuję, ale... Jo, 01. Uuu, wow! Ale drifty. Ja cię. I takie coś zrobię. <laughs> Ja przyparkowałem, nie? Nie, no nie, nie dało się. Tak normalnie da się jeździć? Dobra, czerwony jest. Jezu, git. Uuu! Teraz sobie driftuję. Jezu, oj, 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 Jezu. Tam już to może, nie? Ej, ej, to się tak nie da? Nie, tak się nie da. Uuu! <laughs> Dobra, fajna ta fura. Teraz ta. Tak realistyczny. Jo, ale git. Fura, no. To się nazywa fura, nie? Dobra, nie wiem, czemu mi tak laguje. Muszę zobaczyć. Ja to włączymy. No, włączaj się. Jest! Jo! To jest do driftu chyba, nie? Jo! Ej, ale Driftuję, ty. Ja! O Jezus. Normalnie nie wytrzymam. Wow. Jak Bugatti. Jezu, nie driftuj mi tu tak. Ja chcę coś nagrać. Dobra. Nie, ja to nie ogarniam. Totalnie nie ogarniam. Dobra. Nie! <laughs> Ale go ominąłem. Jezus. Ale nie wiem, czy mnie tak laguje. No nie! Dobra. Ej, coś. Ej, co to za fura? Haha! Ha. O. Ha! Aleluja. A więcej miejsc nie ma? Jezu. Fajna ta furka. Coś innego dodali? Jakby to jest kosz? Nie ma koszu. I czemu tu nie ma koszu? No dobra. Coś więcej dodali? Dobra, chodźmy. Jakieś jeszcze Ej, Bugatti dodali. O. Takie, o Jezu. Takie coś? Nie no, więcej nic nie dodali, no dobra. To co jeszcze dodali ty? Ej, bo mnie tak nie widać. Dobra, to co jeszcze dodali? Dobra, przyjadę się tą furą, bo ona jest najlepsza. No resp się. Oho. Dobra, to ja zaraz pytam. Ona jest git. No jest tylko furka, nie? Fajnie. Co? O Jezus. Żeby mi Nie driftowało, to nam starczy. Dobra, co jeszcze dodali? Jakiś nowy dom. Co? Ej, a tu można wjechać? Rozjadę wszystkich. Nie? Serio? No nie. Mogę z tobą pograć. Stary, stary, ho. Ho. Stary, ho. No, ja z tobą gram. Dobra, ej, fajnie to jest. Dobra, tu gola da. Jezu! Jestem szybszy. Jezu, co? Sklep. Jo. Bomba. Ej, co? Dobra, ej, szybko. Nie, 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 nie rzucaj mi. Nie rzucaj mi tam. Nie! To moja piłka. Dobra, weź ją. Jezu, co z nią? Nie. Moja piła. Ej, bo ja go dogonię tak. Ej, gdzie ta piła jest? Nie, nie, nie. Please nie. Please nie. Czemu ta piłka się rusza? Ej, czemu mi laguje? Ej, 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 ej. Żółta kartka. Nie! <laughs> Ej, gdzie on wyszedł? Ej, gola chcę mu dać, no. Szybszy jest. Rzucaj to. Ej, co jest to? Coś nowego dodali? Marka. Dobra, to coś nowego dodali w tych propsach? Czy to jest nowego? To? Co to? Paliwko? Serio? Ej, mogę? Nie da się. Piłka? No to wiem. Nie. Ona mi tu nie działa. Kurde no. Dobra. Ej, rzuciłem. To. Uuu. Tylko to? Aha. Okej, okej. W piłce coś jest? O.
Nie, drugie to nie. Piłka to nowość. No, a nie, co ja robię? Dobra. <coughs> To, co to? Myjemy? Nie, nic. Dobra, tu widzowie jest coś takiego. Aha. A tu gdzie ja muszę postawić? Tu? Jo! Ale słup postawiłem. To działa? <laughs> Jezus. Fajne to jest, ale git. No fajne to jest, no. Nie. Co to? Co? Aha, przez dotyk! Jezu. Co? Siema. Siema. Siemajk. Siema. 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 Rzucaj. Jezu, znowu. Jest gol! Dobra, ale nie, w sumie nie. Dobra. O. Oh my god. Dobra, nie wiem. Ej, zabrali moją furę. Jezus. I serio zabrali? Jezu. Dobra. <coughs> Dobra. I wszystko? Czy co? Nic. Okej. Ło, to jest też nowe. Ej, fajne. Nowości. To też tu mogę postawić? Czy co? No i gdzie to mogę postawić? Ej, on wyszedł z gry, nie? No i git. W kwiatuszkach nic nie. Jezu no. Jezu, no są mi tak loguje. Dobra, nieważne już. Co się stało? Dobra, nieważne. No, no propsy, no.
Co się dzieje? Co jest? Tu nic. Tu nic. Dobra, tylko tu są nowe i tu. A bez nowych. <laughs> Dobra. To wszystko? Dobra, to chyba wszystko, widzowie. Ale nie wiem, czy wszystko. Dobra, chyba wszystko, nie? O nie. To jest to samo. Nie no, wiele w sumie. Jak na moje zdanie. Serio? Wszystko? Dobra, nie, chyba wszystko. Widzowie, trzymajcie się, na razie. I dzięki za oglądanie. Na razie. Pyk. 3, 4.